Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie z siedziby Warty Poznań. Przed meczem 26. kolejki Betclic pierwszej ligi. Tym razem podejmujemy w Grodzisku Wielkopolskim Wisłę Kraków. Ten mecz jutro o godzinie 19:30, a ze mną tradycyjnie Ryszard Tarasiewicz, trener drużyny Zielonych. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam.
I przechodzimy do zadawania pytań. I znowu tradycyjnie na początku pytania od dziennikarzy, potem pytania od kibiców, a na koniec kilka jeszcze ogłoszeń organizacyjnych. Zaczynamy. Karolina Kurek, Radio Centrum Opalenica ma kilka pytań. Karolina, zaczynamy od Ciebie. Panie trenerze, Warta znajduje się w strefie spadkowej. Do końca rundy pozostało 9 meczów. W kolejnych 4 kolejkach Warta będzie mierzyć się z zespołami zajmującymi miejsca w pierwszej dziesiątce. Na czym kibic może zbudować optymizm przed tymi starciami?
No przede wszystkim uważam na tych dwóch meczach. Zdobyliśmy tylko jeden punkt, ale uważam, że tak jak i z Polonią Warszawa, graliśmy zespołem, który miał serię dobrych, dobrych wyników. Znicz jest tak samo nieprzyjemnym zespołem, czy to u siebie, czy na wyjazdach. Na pewno się gra takim zespołem, który mają komfort punktowy dużo swobodniej, ale uważam, że te dwa mecze pokazały, że nasza organizacja gry, dyscyplina, wiara w dobry wynik okażą się kluczowe w następnych meczach. Bo tak już wracając do tych ostatnich dwóch meczy, to graliśmy, uważam, nieźle, możemy grać lepiej i na pewno mimo tych następnych przeciwników, którzy są oczywiście, powiedziałbym, z większą jakością, nie jesteśmy na straconej pozycji, a wręcz odwrotnie. Także te dwa mecze nam pokazały, że nie dopuszczamy przeciwnika do sytuacji bramkowych, bo nasz bramkarz czy Leo wcześniej, czy Kajzy nie mieli praktycznie żadnych interwencji, szczególnie z Polonią i pierwsza połowa ze Zniczem mieliśmy też okazję do zdobycia bramki, także nie staramy się tylko i wyłącznie myśleć o obronie własnego pola karnego, ale na tyle, ile możemy, staramy się zagrozić bramce przeciwnika.
Okay. Dziękuję. To teraz parę pytań jeszcze dotyczących tego meczu ze Zniczem. Karolina zadaje pytanie. W drugiej połowie meczu ze Zniczem Pruszków zawodnicy wychodzący na murawę nie dali od siebie dużo na boisku, czyli liczył Pan na więcej z ich strony?
Nie, nie zgadzam się z tym, bo po prostu najlepsze zespoły nie są w stanie cały czas kontrolować meczu. My żeśmy bardzo dużo wysiłku włożyli w pierwszą połowę, w drugą połowę tak samo chcieliśmy zaatakować. Różnica między pierwszą a drugą połową była taka, że przez 20 minut drugiej połowy, gdzieś mniej więcej do 67 minuty robiliśmy po odbiorze piłki proste błędy techniczne, szczególnie w pierwszym podaniu po odbiorze piłki, co nam się nie zdarzało w pierwszej połowie. Dlatego przeciwnik cały czas nas napierał. Każde dobre podanie pierwsze po odbiorze, drugie, trzecie powoduje, że spychamy przeciwnika do swojej strefy obronnej. Tak żeśmy to robili w pierwszej połowie. W drugiej połowie te, tak jak powiedziałem, proste błędy techniczne powodowały to, że żeśmy cały czas powiedziałbym, ułatwiali zadanie przeciwnikowi, będąc blisko naszego pola karnego.
Dziękuję. Kolejne pytanie. Jednym z Pana celów przed meczem ze Zniczem Pruszków było udoskonalenie reakcji podczas faz przejściowych. Jak Pan oceni pracę swoich podopiecznych właśnie w fazach przejściowych?
No widzieliśmy to chociażby w pierwszej połowie ze Zniczem Pruszków, gdzie broniliśmy na odpowiedniej wysokości przed naszym polem karnym i po uzyskaniu piłki właśnie te pierwsze podania, jedno, drugie, trzecie, powodowało tym, że byliśmy groźni pod bramką przeciwnika. Mieliśmy kilka sytuacji, gdzie przy odrobinie szybszych podejmowanych decyzji, czy dokładniejszego dogrania mogliśmy zdobyć bramkę. To, co powiedziałem wcześniej, brakowało nam tego przez pierwsze 20 minut w drugiej połowie.
Mhm. Dobrze, to pytanie jeszcze generalne takie dotyczące gry. Które elementy gry wymagają jeszcze dopracowania?
No przede wszystkim elementy, powiedziałbym, szybszego doskoku w odpowiednim momencie do przeciwnika, bo my troszeczkę popadamy w taką, mówię, ze skrajności w skrajność, że trzeba cały czas presować, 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 bo taki jest trend w piłce nożnej. Ja jestem oczywiście za tym, nie uciekamy od tego pressingu wysokiego, średniego czy niskiego, tylko to wszystko trzeba zrobić w odpowiednim momencie, żeby nie zostawiać wolnej przestrzeni dla przeciwnika i w tym aspekcie żeśmy kładli, na ten aspekt żeśmy kładli akcent. Następnie po odbiorze te dokładne pierwsze dwa, trzy podania, które są kluczowe do tego, żeby to, co powiedziałem, zmusić przeciwnika do oddalenia się od naszej bramki.
Mhm. Dziękuję. Karolina pyta jeszcze o personalia. One też dotyczą meczu ze Zniczem. W meczu ze Zniczem na bokach obrony zagrali Bartosz Szeliga, Kacper Przybyłko oraz Jakub Bartkowski. Jak pan oceni ich występ?
Czy to tak na boku do końca nie, bo na boku obrony to zagrał Szeli i Bart. Przybyłko razem z Iwo grali na środku, a później wymuszona zmiana na środku obrony, także Kiełbik był zawieszony za kartki. Takie rzeczy się będą przytrafiać i mamy zawodników, którzy są gotowi do zastąpienia tych zawodników, którzy ze względu czy na kartki, czy na kontuzję nie mogą grać.
Mhm. No właśnie, Kuba Kiełb. Dlaczego nie zagrał w Pruszkowie, to już wiemy, ale czy będzie dostępny na Wisłę?
No to Tak. To jest zawodnik, który w tych dwóch meczach pokazał swoją jakość w linii obrony. Bardzo pozytywnie go zastąpił Bart i myślę, że też to jest naszym atutem, że mamy akurat na tych pozycjach zmienników.
Mhm. Dziękuję. Jeszcze pytanie o mecz ze Zniczem i o obronę. W pierwszych dwóch meczach wystawił Pan dwie różne linie obrony. W dwóch meczach. Dlaczego w Pana hierarchii nad Adrianem Gryszkiewiczem jest Iwajlo Markow? I czy w ogóle tak jest w takim razie?
Znaczy, nie, no mnie nie interesuje przede wszystkim, tu nie grałem żadnej sympatii ani antypatii. Myśmy rozmawiali na dzień dobry z zespołem, ja im przedstawiłem mój punkt widzenia funkcjonowania w zespole i po prostu no, na dzień dzisiejszy ciężko jest obarczać młodych zawodników, którzy mniej grali, którzy mają mniej doświadczenia, szczególnie w linii obrony, żeby grali razem obok siebie.
Okej, dziękuję. Płynnie przechodzimy do pytania Michała Korka ze Sportowego Poznania, ale cały czas o personaliach. Leo Przybylak. Dlaczego nie wystąpił, dlaczego zastąpił Daniel Kajzer?
Po prostu ma problemy zdrowotne i mamy nadzieję, że szybko wróci do zdrowia.
Okej. Zostajemy przy Michale, ale przenosimy się na drugą stronę boiska w pewnym sensie. Dzień dobry, panie trenerze. Szkoleniowcy Warty się zmieniają, a forma napastników wciąż pozostaje rozczarowująca. Żaden z nich nie jest w stanie pokonać bramkarza rywali w pierwszej lidze. Z czego pana zdaniem wynika ich nieskuteczność? Czy to wciąż pokłosie opóźnionej aklimatyzacji w związku z niedawnym dołączeniem do zespołu niektórych graczy, czy na drodze stoją inne czynniki? A mówiąc o napastnikach, Michał ma tutaj na myśli Michała Feliksa, Nikolasa Rajzela i Krzysztofa Drzazgę.
Jest wiele powodów. Przede wszystkim jest seria dla napastników. Jak raz strzelą, to strzelą i drugi, i trzeci. Przykładów można mnożyć nie tylko w naszym zespole. Dwa, Rajsel dla mnie nie jest dziewiątką, jest to skrzydłowy. Felix i Drzazga mają możliwości do strzelania bramek. Uważam, że Ten czas, na który czekamy na przełamanie napastników. Nie są to zawodnicy, którzy będą strzelać 15-20 bramek na sezon, bo tego nie mieli nigdy w swojej karierze. Oczywiście znajdują się w polu karnym i mają jakieś sytuacje, a na dzień dzisiejszy potrzebują 4-5 sytuacji, żeby strzelić jedną bramkę. Powinni mieć więcej zaufania, więcej pewności w siebie i przede wszystkim, co jest najważniejsze dla zawodników ofensywnych czy dla napastników, wychodząc na mecz powinno się myśleć o grze, nie o tym, kiedy w końcu strzelę bramkę.
Okej, dziękuję. I to jest cały czas jeszcze trochę już trener na to odpowiedział. To jest jeszcze Michał pyta jeszcze o atak. Czy są jakieś konkretne elementy gry w ataku, na których drużyna skupiła się w trakcie przygotowań do meczu z Wisłą? Właśnie biorąc pod uwagę te problemy, o których mówiliśmy.
Nie no, pracowaliśmy przede wszystkim nad naszą organizacją gry defensywną i to jest klucz do zdobywania punktów, żebyśmy się też dobrze zrozumieli, bo ten przekaz może nie jest na tyle klarowny. To nie jest tak i nigdy tak nie było, czy to w Warcie Poznań, czy w innych zespołach, że ja mówiłem bronimy, bronimy, bronimy i czekamy na błąd przeciwnika. I tego tutaj tego nie ma i nie będzie. Po prostu musimy mieć świadomość i zniechęcić przeciwnika naszą dobrą organizacją gry, dobrą obroną i później tymi fazami, które są tak często używane przejściowymi, tak jak to miało miejsce, mówię, no, w większości spotkania z Polonią Warszawa, czy w pierwszej połowie i w końcówce ze Zniczem, żeby sprawić jak najwięcej problemów przeciwnikowi.
No właśnie, to jeszcze pytanie o Michała o defensywę. Czy jest Pan zadowolony z postawy swojej drużyny, z drużyny w obronie, niezależnie od wyniku? Wcześniej mówił Pan, że pańscy zawodnicy muszą rozumieć, że to faza defensywna kończy się w momencie, kiedy to my mamy piłkę. Czy zawodnicy zastosowali się do pańskich założeń i prezentowali taką grę, jakiej Pan oczekiwał?
Znaczy możemy to robić dużo lepiej, no, ale znowu, bo to są tylko dwa mecze, które prowadziłem, pokazują, że i w pierwszym meczu Leo, i w drugim meczu Kajzy nie mieli interwencji bramkarskich, co pokazuje, że nie tylko linia obrony, bo zawsze mówimy, że linia obrony, generalnie bo się nazywają obrońcy, to muszą bronić, nie, to broni cały zespół i uważam, że robimy to nieźle, a możemy to robić dużo, dużo, dużo lepiej. I to doda pewności zespołowi i też nie uciekając odpowiedziałem, to co powiedziałem, od gry ofensywnej.
Mhm.
Dziękuję. To teraz będzie pytanie o personalia. Pierwsze pytanie dotyczy Juriego Tkaczuka i to jest zarówno pytanie Michała, jak i jednego z naszego kibiców na portalu X. Pytanie Michała brzmi: jak pan skomentuje występ Juriego Tkaczuka w starciu ze Zniczem Pruszków? Po tym spotkaniu wylała się na niego fala krytyki ze względu na całkowicie nieudany mecz w jego wykonaniu. Pan również był zdania, czy pan również był zdania, że Ukrainiec nie poradził sobie w tym starciu? Czy tamto spotkanie będzie rzutować na jego obecność w pierwszym składzie Wisły Kraków? A Lik na portalu X zaznacza, że w ogóle trenerzy się zmieniają, a Tkaczuk cały czas jest w pierwszym składzie, nie prezentując fantastycznej formy. Jak pan to skomentuje?
Po pierwsze, Juri nie może grać z Wisłą, bo ma czwartą żółtą kartkę. Znowu wracamy do sytuacji z Kiełbem. To jest pierwsza sprawa. Druga, jest to bardzo pożyteczny zawodnik. Nie tylko Tkaczuk. Uważam, że bylibyśmy w linii pomocy w lepszej dyspozycji, powiedziałbym, w drugiej połowie, bo w pierwszej to nieźle wyglądało. Technicznie to byśmy byli bardziej niebezpieczni przed bramką przeciwnika. Uważam, że ma bardzo dużo, bardzo dużo atutów i tak rozwijając ten temat, może nie rozwijając, odnosząc się do tego pytania, nie wiem, czego oczekujemy od Tkaczuka dokładnie. On ma zabezpieczyć nasz środek pola, dużo się angażuje, pokazują to nasze statystyki wszystkich zawodników. Jest bardzo pożyteczny i uważam, że te słowa krytyki są nad wyraz nieuzasadnione.
Okay, dziękuję. Pytanie jest teraz o Shuna Shibatę. W meczu ze Zniczem Pruszków do pierwszego składu wrócił. Shun, swego czasu zawodnik kluczowy dla poprzedniego szkoleniowca w kontekście ofensywy. Czy pan również jest tego zdania, że obecność Shibaty od pierwszej minuty to niebagatelne wzmocnienie dla ataku Warty? Jaką rolę odgrywa Shun Shibata w pańskim planie taktycznym i w jaki sposób może najlepiej przyczynić się do dobrej gry Warty?
Jest to chłopak, który dysponuje niezłą dynamiką, niezłą grą 1 na 1. Problemem nie tylko naszym, ale generalnie piłki nożnej jest to, że wizualnie to bardzo fajnie wygląda dla wszystkich. My szukamy zawodników, którzy oprócz tego, że Że fajnie wyglądają na boisku, ładnie się poruszają, czy są atrakcyjni do oglądania. Nas interesują liczby. I tak jak obrońca musi mieć interwencje skuteczne, dlatego się nazywa obrońcą. Zawodnik ofensywny, oprócz tego, że robi dużo zamieszania, to też musi mieć liczby i napastnicy to samo. Także staramy się, pracujemy nad tym dużo. Są to elementy treningu 3-4, jeżeli chodzi o defensywę i o atak, i to powtarzamy, powtarzamy, powtarzamy i mam nadzieję, że te sytuacje, które będziemy mieli w następnych meczach, będą inaczej, inny sposób, powiedziałbym, wykańczane przez moich zawodników.
Dziękuję bardzo. To teraz przenosimy się już do następnego meczu. Pytanie pierwsze, Jakub Kawecki pyta, jak wygląda sytuacja kadrowa przed meczem z Wisłą?
No to, co powiedziałem wcześniej, Leo, mam nadzieję, że dojdzie do swojej pełnej formy, powiedziałbym, zdrowotnej. Juri jest zawieszony, to też nie jest żadnym sekretem, a reszta jest do dyspozycji.
Okay. Dziękuję. Z jakim nastawieniem Pan jako trener przychodzi do meczu z krakowską Wisłą? To jest pytanie Pawła Skorba.
Analizowaliśmy przeciwnika, zresztą jest dużo przekazów Wisły Kraków. Wiemy, że jej głównym atutem jest gra ofensywna. Myśmy pracowali i nad zabezpieczeniem swojej bramki, i też nad grą ofensywną. Ten wachlarz naszych treningów był skoncentrowany na dwóch, trzech elementach i uważam, że jesteśmy w stanie grać jak równy równy z Wisłą i możemy sprawić dużo, dużo, dużo problemów zespołowi czy linii obrony Wisły Kraków.
No właśnie, to jest jeszcze jedno pytanie od Pawła. Myślę, że trener Paweł na twoje drugie pytanie dotyczące atutu Wisły odpowiedział, natomiast jeszcze jedno, faworytem będzie Wisła. Czy to dla Was dobra pozycja wyjściowa móc pokazać tą pełnię możliwości? Czyli jak czujecie się w tej sytuacji, że Wisła jest faworytem tego meczu?
No tak, ale to ja wiem, do czego zmierza to pytanie, czy ogólnie. Czyli Wisła jest faworytem, później następne zespoły będą faworytem. Dobrą serię miała Polonia Warszawa, też tu przyjeżdżała, też była uważana za faworyta. Znicz Pruszków u siebie też dobrze gra, też był uważany za faworyta. Będziemy patrzeć w takich kategoriach, że nie mamy nic do stracenia, bo gramy i tak jesteśmy na straconej pozycji. Nie, ja tego nie lubię, bo po prostu to daje alibi i takie brak odpowiedzialności. Spokoju nie potrzebujemy, ani wiary w to, żeby przystąpić do meczu na zasadzie outsidera, bo tego nie potrzebujemy. Znamy swoją wartość i jestem przekonany, jeżeli będziemy realizować to, co sobie wypracowaliśmy na treningach i tak jak chcemy funkcjonować na boisku, to będziemy konkurencyjni dla każdego przeciwnika.
Okej, dziękuję. Jeszcze jedno pytanie, chociaż Michał, wydaje mi się, że Michał Krząsek zadaje pytanie o przygotowanie mentalne zawodników przed meczem z Wisłą Kraków wobec tych słabszych wyników w poprzednich meczach, ale myślę, że to właśnie trener na to już dosyć mocno odpowiedział. To jeszcze patrzę sobie na pytania na portalu X. Jedno pytanie, myślę, że od Lika dotyczące Tkaczuka już zostało omówione. Pytanie pewnie takie bardziej o trenera w warsztat, czy pytanie od kuchni, czy rozmawiał trener indywidualnie z zawodnikami, by mogli szczerze się wypowiedzieć na temat tego, co poprawić w grze, żeby były wyniki. Kiedyś w Warcie był sztab, przeprowadzał anonimowe ankiety w zespole, czy trener stosuje takie metody, czy raczej jakieś inne.
No, znaczy nie, no ja mówię, no to co powiedziałem wcześniej, mówiłem w wywiadach, każdy trener ma swoją filozofię, ideę prowadzenia zespołu. Ja nie rozumiem anonimowych ankiet, to znaczy co, można kogoś zaatakować i mieć satysfakcję, albo się pożalić, bo to najlepiej, bo nie wie kto co powiedział i jestem kryty. Nie, no to tak to nie funkcjonuje w piłce. W piłce po prostu no, trzeba sobie powiedzieć to, co staram się, to, co powiedziałem już wcześniej, jeszcze raz wracam, bo te pytania tak się nakładają i muszę to od początku. Powiedziałem, jak mają funkcjonować poza boiskiem, na boisku i to się będzie przenosić na dobrą grę w meczach. Rozmowy indywidualne oczywiście nieraz się zdarzają, bo jeżeli ktoś do kogoś nie dociera to, co przekazałem, no to później są rozmowy krótkie, indywidualne, ale myślę, że takie rozmowy czy jakieś sprawy stricte taktyczne powinny dotyczyć każdego, bo każdy może się znaleźć w danej strefie boiska, czyli no, obrońca może być i blisko bramki przeciwnika i musi się zachować tak jak napastnik, nieraz mniej więcej mieć wzorce i tak samo zawodnik ofensywny, jeżeli broni, to też musi mieć zachowania obronne na miarę tego, czego oczekujemy. Także to jest cała taka, powiedziałbym, rzecz spójna, która pozwala funkcjonować normalnie, a nie szukać jakichś, powiedziałbym, podtekstów czy intryg w środku zespołu, które niezdrowo wpływają na pracę.
Okej, to jeszcze ostatnie pytanie. Jak trener widzi rolę Macieja Żurawskiego?
No, dla mnie Żuraw jest zawodnikiem ofensywnym. Jest to, można powiedzieć, zawodnik, który powinien kontrolować rytm gry w drugiej linii. Można powiedzieć, że to jest taki nasz typowy rozgrywający.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To były wszystkie pytania. Jeszcze raz przypominam, zanim trener tam ucieknie, to jeszcze kilka szybkich ogłoszeń. Przypominam jeszcze raz, mecz w sobotę o 19:30. Będzie można na niego pojechać warciarzem. Wyjazd z Poznania o 17:11. Natomiast powrót z Grodziska o 21:44. Jeszcze jedna informacja dla Państwa z mediów. Mecz już z Wisłą już w sobotę, natomiast już uruchomiliśmy proces akredytacyjny na kolejny mecz w kolejny piątek z Górnikiem Łęczna. Także wszystkich, którzy chcieliby się akredytować na ten mecz, serdecznie zapraszamy. Trenerze, bardzo dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Do zobaczenia.